Dzień dobry, a w ogóle dzień dobry, nie przywitałam się. W tym nagraniu będę na swoim doświadczeniu z obserwacji, z analizy szanownych ludzików, moich kochanych przyjaciół oraz moich kochanych wrogów polecała i zakazywała, czyli będę się wdzięczyła oraz wsadzała w karmę, jako że mam taką robotę. Rozumiecie to? Więc co następuje? Wprowadzam całkowity zakaz używania psychologii do celów leczenia kogokolwiek, usprawniania kogokolwiek. Wprowadzam całkowity zakaz używania coachingu i wszystkich wariantów, które mają poprawić funkcjonowanie ludzkości przez osoby do tego nieupoważnione. Więc na bazie obserwacji wyjaśniam, jak to wygląda w naszym kraju. Otóż przez piramidę finansową oraz podpięcia do mnie generowano miliony guru, królów, królów motywacyjnych, królów, rozumiecie? I od razu ostrzegam. Zakaz, właśnie, przepraszam, teraz właśnie miałam to powiedzieć, dopiero sobie to uświadomiłam. Natychmiastowy zakaz i blokada wszystkich kanałów prowadzonych przez panie, traktujących pod kątem psychologii oraz wiedzy, czyli doczepione do mojej mózgownicy, jadące na sztucznej inteligencji, siedzące z gołymi nóżkami albo z cyckami, albo w podomce, albo w kocu, to jest bez znaczenia, jak jesteście ubrane, macie zakaz prowadzenia kanałów i instruowania ludzi, jak stworzyć prawidłowy związek, ponieważ nie macie o tym zielonego pojęcia. I zaraz będę kontynuowała. Więc to są te kanały prowadzone przez panie w korzeniu ono, doczepione do mnie. Więc ja teraz wchodzę, ostrzegam was, wchodzę i wszystkie połączenia się przepalają. Więc proszę w ramach karmy o dobrowolne usunięcie się z mojej drogi. Czyli to są kanały prowadzone przez jakieś tam panie, które mają doświadczenia seksualne, czyli związkowe, i one uczą pozostałe panie, jak to zrobić. Więc wprowadzam całkowity zakaz, nie macie pojęcia ani o związkach, ani o rodzinie, dlatego muszę przez 40 lat klęczeć za was i jeszcze przez 40 lat zrozumieć, dlaczego jesteście takimi kłamczuchami. Więc wprowadzam całkowity zakaz prowadzenia kanałów leczących, uświadamiających ludzi przez osoby do tego nieuprawnione.
<coughs> I tak. Na poziomie energii dojdzie teraz do selekcji. Czyli kanały, ja nie będę tego teraz wszystkiego sprawdzała, ja tylko badałam rynek i byłam tu i ówdzie, prawda? Rozumiecie to? Byłam tu i ówdzie, ponieważ na poziomie energii prowadzę śledztwo, więc byłam tu i ówdzie. Żeby wyłapać piramidę finansową, która naciąga Polaków i wyłudza od ludzi pieniądze. Więc byłam tu i ówdzie, u wszystkich nie byłam, ale to idzie takim korzeniem, wiecie, korzeniem chlas i energia już tam jest wszędzie, gdzie się rozgałęziliście. Więc jest całkowity zakaz leczenia ludzi przez sprzedawania wiedzy psychologicznej przez ludzi, wiedzy coachingowej, przez ludzi, którzy nie są do tego uprawnieni. No być może guru z piramidy finansowej powiedział tak, leć, zarobimy wspólnie więcej, ale ja mówię, że nie wolno. Ponieważ stan ludzkości po oczyszczeniu jest zero, czyli 40 lat kurwa żyje na darmo. Takie jesteście bystrzaki, inteligenciki. Więc ja teraz wkrótce się podobno odpalam. No nie wiem, kiedy jest to wkrótce, bo wkrótce słyszę od wakacji. No ale wytrzymam, skoro już tyle wytrzymałam. Nawet wytrzymałam dziurawe buty i bardzo was to śmieszyło, moje szanowne ono. No, a teraz chciałabym dostać od was nowe buty. Jak was tak to śmieszyło, a jak żebyście chciały wiedzieć, to specjalnie chodziłam w takich, żebym wam pokazać, jak bardzo słabe jesteście. No bo ja cały czas na doświadczeniu udowadniam, kto jest tu kim. Rozumiecie to? No, a moje różowe klapki, z których tak bardzo się śmiałyście, oraz wory i torby, idą do muzeum. Bo musicie państwo wiedzieć, że jak wychodziłam z domu, koleżanki lokalne śmiały mi się w twarz. Jak one mnie teraz urządzą. Co one mi teraz zrobią? Jak ja nisko upadłam. Więc proszę o przygotowanie miejsca na muzeum. Jak wygrałam bez walki z babami, czyli z ono. Dobrze, więc to powiedziałam, co musiałam powiedzieć, czyli osadziłam już w karmę. I teraz tak, jeśli chodzi o kanały psychologiczne, to ze względu na to, że ja będę miała ograniczone możliwości czasowe oraz szczerze z serca polecam kanał Mateusza Grzesiaka, na którym za darmo macie całą psychologię. Jest to kanał, który jest prowadzony być może nie dla niskiej warstwy społecznej, czyli takiej, która dopiero zaczyna łączyć styki, co to jest prawe, a co to jest lewe. Jest to kanał dla takich, którzy już się orientują, więc na dole będę ja. Rozumiecie to? Czyli śmietniki, bezdomni, to jest mój klimat. Tam kocham ludzi i stamtąd ich będę wyciągała. Pan Grzesiak jest na wyższym poziomie i przemawia do wyższego poziomu. Więc pan Grzesiak będzie mówił do was, do tych osób, które nie są ono, które w ogóle coś tam już wiedzą, ponieważ jakby język pana Grzesiaka nie jest do osób, z którymi będę pracowała ja. Czyli ja pod kątem psychologii i przeznaczenia, oczywiście będę też na wyższych poziomach, to jest oczywiste, ale jakby kanał będę prowadziła tak jak teraz prowadzę. Mówiąc w określonym języku i tak dalej. Rozumiecie to? No będę też prowadziła inne z wami rozmowy później. Ale jakby jestem skierowana na dole, do dołu i mówię językiem waszym, abyście zrozumieli, ponieważ wszyscy jesteście dla mnie ważni, bez względu na to, z jakiego poziomu jesteście. Rozumiecie to? Więc dla tych osób, które są już powiedzmy obeznane, jest kanał Grzesiaka, który spowodował w moim przypadku, a więc spowoduje to również w waszym, bo ja się na to zgadzam i jest to prawdą, że poczułam taki głód wiedzy, czyli ten pan Mateusz odpalił mi głód wiedzy, czyli ja chciałam, dostałam takiej szajby jak on, <laughs> żeby wiedzieć wszystko. I za to jestem mu bardzo wdzięczna i wierzę, że również u was dojdzie do takiego głodu. Czyli nie głodu pieniędzy, głodu, rozumiecie, zakupów, tylko głodu wiedzy. Wiedzy dotyczącej tego, kim jesteście i jak bardzo potrzebujecie pomocy w zrozumieniu rzeczywistości. Bo jeśli chodzi o szajbę językową, którą ma również pan Grzesiak, to miałam ją już wcześniej w Grecji. Pozdrawiam Instytut Cervantes. Czyli jakby od Grecji idę do Instytutu Cervantesa, czyli w Grecji szłam, w Krakowie. No teraz już wiem, dlaczego mam Kraków zamknięty. Pozdrawiam wszystkich, którzy mi blokowali wjazd do Krakowa. Do Cervantesa w Krakowie idę już od 2008, nie doszłam, ale być może kiedyś pójdę, ponieważ szajba językowa, czyli miłość do języków obcych, jest już u mnie od Grecji, którą odpalił mi akurat Sergiusz z Ukrainy. Całuję. Jeśli chodzi o głód wiedzy, czyli szajbę, psychologię, to wszystko, to odpalił mi to pan Grzesiak.
I jak zaczęłam go oglądać, a obejrzałam tylko kilka filmów, ponieważ jakby nie koncentruję się nigdy na tym, żeby kogoś kopiować, albo w sensie stricte odbierać rzeczywistość tak jak ktoś, kto jest guru, ponieważ ja zawsze chcę sama, czyli na bazie tego, co on mówił, czułam z nim klimat i połączenie na poziomie mentalnym, zawsze tworzę własne koncepcje i teorie. Czyli nie możecie, jeśli kogoś oglądacie, łykać wszystko w ciemno, ponieważ każdy subiektywnie ocenia swoją rzeczywistość przez doświadczenia, które miał w życiu oraz przez okoliczności, w których żyje. Więc uświadamiam Was, że pan Grzesiak odpalił mi głód wiedzy. Ponieważ wcześniej jakby wszystko miałam zablokowane, ktoś inny robił na mojej czaszce dyplomy, no jakby cały czas ratuję siebie i dzieci, nie miałam czasu. Ale wchodząc na jego kanał, po prostu szala i przewartościowanie życia nastąpiło w momencie. Czyli powiedziałam, dość pierdolę, oni są nienormalni, będę robiła tak jak on. I nie robiłam tak jak on w sensie kopiuj, tylko w jego energii poszło to, co on robi, czyli to, dlaczego on prowadzi kanał. Rozumiecie to? Bo to idzie w energii. Więc przyjęłam to i dostałam szajby dotyczącej wiedzy o człowieku, o tym, jak on funkcjonuje. I od tego zaczęło się wszystko, czyli odblokowało mi się całe moje przeznaczenie i za to jestem bardzo wdzięczna i kanał polecam. Jakoby w energii kanału jest dobra intencja oraz to, że pan Grzesiak jest tym specjalistą. Jeśli chodzi o przebieranki, ponieważ będę się również przebierała, przypomniał mi to pan coach Mike, ale nie odpalił mi tego, ponieważ już w Grecji przebierałam się za dziadka, tak dla jaj, ponieważ jakby żarcik jest moim sposobem na funkcjonowanie, więc tak jak on się przebierał na kanale, a po tym go rozpoznałam i dlatego zaczęłam go słuchać, przebierałam się już w Grecji. Ci, co mnie znają, być może pamiętają. Więc w tym nagraniu, kończąc, uświadamiam, że ludzie, którzy są niewyleczeni, nie mogą leczyć kogoś innego. Ludzie, którzy nie mają kompetencji ani wiedzy opartej przez studia, oparte na studiach, oparte na jakichśkolwiek kompetencjach naukowych, nie mogą nikogo leczyć, ani usprawniać jego życia, ani motywować do życia.
Oraz uświadamiam, <clears throat> że zgodę na prowadzenie kanału udziela teraz energia, nie guru. Więc nie przychodzicie do mnie osobiście, tylko na poziomie energii dostaniecie informację. Zamykasz. A to oznacza, że działasz na szkodę ludzkości. Jeśli nie zamykasz, to czyli, że twój kanał może dalej funkcjonować. W korzeniu i w intencji powstania kanału jest coś dobrego. I tutaj jeszcze chcę podziękować panu Fryderykowi Karzełkowi, który spowodował, że na klub 555 nastawiałam zegarek, bez względu na to, czy byłam na wakacjach, czy byłam chora, zawsze wstawałam i w korzeniu kanału jest dobra intencja, możecie oglądać. Jestem mu bardzo wdzięczna, ponieważ jakby odpalił moją romantyczną stronę. Czyli nawet miałam jego książkę Pieniądze są sexy. Odpalił moją romantyczną stronę, ale nie dlatego, że był facetem moich marzeń, tylko cytował książki, które odblokowały mnie na coś więcej niż u pana Grzesiaka, czyli na żądzę wiedzy. Czyli odpalił moją drugą stronę. I przez połączenie pana Fryderyka i pana Karzełka jestem oto ja. I polecam te dwa kanały. Pozostałe kanały dostaną informacje w energii. Zamykamy oznacza, że działasz na szkodę ludzkości i chcesz tylko hajsu i sławy. Jeśli nie zamykamy, to czyli, że funkcjonujesz dalej. Z miłością do ludzi, bye.